Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i prowadzę bloga książkowego Górowianka. Zapraszam Was na spotkanie z książką Hermana Pontzera Spalaj się. Książka była dla mnie totalnym zaskoczeniem. Spodziewałam się jakiejś takiej publikacji o dietach, o tym, w jaki sposób najlepiej schudnąć i jakie diety są dla nas najlepsze. Herman Pontzer to antropolog, badacz tego, w jaki sposób nasz umysł działa, ale też w jaki sposób nasze ciało działa. Mamy tu bardzo pięknie opisany sposób funkcjonowania ciała, tego, ile kalorii spalamy, kiedy i czy nasza aktywność fizyczna ma faktycznie taki wpływ na ilość spalanych kalorii, jak my myślimy. Zabiera nas do ludów koczowniczych, ale też przyglądamy się amerykańskiej diecie, która jest bardzo zbliżona do naszej. Dowiadujemy się, dlaczego obecnie tyjemy, a ludy koczownicze nie. Na czym polega fenomen różnych smaków i w jaki sposób wiąże się to właśnie z tyciem. Herman Pontzer opowiada o najnowszych badaniach, opowiada o nauce, o tym, w jaki sposób różnorodne nauka dokonywała różnorodnych odkryć, w jaki sposób ewoluowały te badania, wytwarzanie materiałów do badań, dlaczego kiedyś były one niemożliwe ze względów na koszty, a obecnie są. Nie dlatego, i to w ogóle nie dlatego, że dawniej byliśmy biedniejsi jako narody, tylko po prostu odkryliśmy tańszy sposób wytwarzania określonych substancji. Tu akurat chodzi o wodę dwukrotnie znakowaną i jej użycie do badania poziomu naszego metabolizmu. No i taka ciekawostka, zawsze przekonywano mnie, że tyją osoby, które mają niski metabolizm. A tu Herman Pontzer udowadnia, że tycie wiąże się z szybkim metabolizmem także, bo na przykład małpy mają bardzo wolny metabolizm i mają małą tkankę tłuszczową. Do tego mają zupełnie inne podejście do gromadzenia organizmy ich, mają inne podejście do gromadzenia tłuszczów.
Są tak jakby chodzącymi górami mięśni, a my jesteśmy maszynami, fabrykami bardziej, fabrykami do gromadzenia zasobów na te gorsze czasy, żeby móc skupiać się na innych rzeczach, także ważnych dla nas jako ludzkości, aby móc rozwijać kolejne etapy. Dowiadujemy się tutaj także o tym, w jaki sposób zachodziły różnorodne przemiany i jakie niesamowite znaczenie w naszej ewolucji ma dzielenie się, bo małpy się nie dzielą, a ludzie się dzielą i to też ma istotne znaczenie w tym, jak bardzo byliśmy w stanie zmienić nasze wytwarzanie żywności, naszą technologię i tak dalej. Polecam, bardzo pouczająca lektura, bardzo bogata w wiadomości z biologii, antropologii, ocierająca się o filozofię społeczną, pokazująca ciekawe rzeczy z historii, archeologii, uświadamiająca nam, jak bardzo czasami jesteśmy przez różnorodnych szarlatanów dietetyki manipulowani, w jaki sposób wmawia nam się, że coś powinno działać, a my jesteśmy rozczarowani, że nie działa. Świetna publikacja, która w pewien sposób sprawi, że inaczej spojrzymy na to, co znajduje się na naszych talerzach. Polecam i do zobaczenia.